Dzień dobry, tutaj Wasz Macio, niewyraźnie o sporcie. Dzisiaj gościem w moim programie będzie snowboardzista Oskar Kwiatkowski, tegoroczny mistrz Uniwersjady, a także zawodnik, który zajmował miejsca na podium w snowboardowym Pucharze Świata. Dobry.
Witam, cześć, witam Cię.
Mm. Oskar jest niezwykłą osobą, bo w dwa tysiące szesnastym roku wydawało się, że z jego kariery już będzie nic po ciężkim wypadku. Na szczęście nie poddał się i walczył do końca i z wielkimi sukcesami wrócił do sportu. Jak to było z tym wypadkiem? Co to się stało?
No to już było, powiem Ci, ze trzy lata temu, ponad trzy lata temu, bo to jest, był luty dwa tysiące szesnastego. No i tak niefortunnie wtedy jadąc do pracy na nockę, yy, wpadłem, yy, podczas, to było podczas śnieżycy, po prostu straciłem panowanie nad samochodem w lekkim łuku i wpadłem prost, prosto pod, yy, pod, auto, pod autokar nadjeżdżający z przeciwka.
Mhm. I jakie miałeś obrażenia?
Yy, no, dużo miałem, dużo obrażeń odniosłem. Yy, naj, najbardziej, najgroźniejsze to była odma w płucach, yy, spowodowana złamaniem siedmiu żeber, któreś żebro po prostu przebiło mi, przebiło mi tą opłucną i miałem problem właśnie z oddychaniem. Yy, do tego jeszcze miałem yy, pęknięte dwie kości kręgosłupa, kość krzyżową i krąg T H osiem. Yy, kość biodrową miałem, prawy talerz kości biodrowej też miałem złamany. Yy, no i takie jakieś otarcia, różne jakieś odłam-, od, odłamków szkła, no, no i jeszcze pogrążonych pięć zębów, to już taka kosmetyka na koniec.
Lekarze dawali ci szansę na powrót do sportu i pełnej sprawności?
Yy, w sumie nie rozmawiałem z nimi o tym, bo, bo nie wymagało to żadnego gipsu. To od razu się ucieszyłem, że będę mógł po prostu ruszać tymi wszystkimi kończynami. Wiadomo, bo, bolało to jak diabli, ale ruszałem się. Yy, dostawałem jakieś przeciwbólówki, naraz nawet dostałem morfinę, żeby właśnie otworzyć te płuca, żeby zacząć oddychać jakby bardziej, yy, żeby pełniej oddychać, żeby, bo, bo miałem ograniczony płytki oddech przez te właśnie złamane żebra, bo to bardzo po prostu bolało. Dostałem tą morfinę, ale później już następny raz jej nie chciałem, bo po prostu miałem taki high. Jakoś nie, nie za bardzo mi się to podobało, nie miałem takiej kontroli nad sobą, więc później już bez żadnych przeciwbólówek prosiłem, że, że dobra, poleżę sobie, głównie to spałem przez te sześć dni, kiedy byłem w szpitalu. Wyszedłem na własne życzenie wcześniej, już leżałem później w domu, czy no leżałem, jak wróciłem do domu, to, to zacząłem stać sobie na tej piłce yy, takiej gimnastycznej, stanąłem na piłce, żeby ćwiczyć równowagę.
Na następny dzień pojechałem sobie na rower, na przejażdżkę po prostu takim tempem trochę emeryckim, żeby się rozruszać. No i tak ogólnie spędzałem, jak już spędzałem czas, jak wróciłem po sześciu dniach ze szpitala.
Pojawiła się w tobie myśl, że to może być koniec ze sportem, czy cały czas myślałeś pozytywnie, że...
Nie, nie, myślałem pozytywnie, bo to było w lutym, a końcem marca miałem Mistrzostwa Świata Juniorów ostatnie. To był mój ostatni rok juniora i, i, i chciałem strasznie wystartować. I w ogóle myślałem, po tym wypadku od razu myślałem, żeby wrócić szybko do formy i pojechać do Mistrzostwa Świata. No i, i, i właśnie tak to wszystko szło w tym kierunku, wracałem do tej formy, nawet po dwóch tygodniach od tego wypadku pojawiłem się na treningu, znaczy tak prywatnie na treningu, no bo nie mogłem, odebrali mi zdolność do uprawiania sportu, więc, więc nie mogłem ogólnie uczestniczyć w treningu. Trenerzy się zdziwili, że przyjechałem na ten trening i mówią mi, no ale wiesz, że nie możesz jeździć po tyczkach, ogólnie jesteś na własną odpowiedzialność, no bo nie masz, nie masz yy, zdolności. Ja mówię, że wiem, że pojeżdżę sobie obok was po prostu luźno, yy, bez tyczek. No i tak się rozjeżdżałem, yy, pojechałem zaraz po tym, yy, parę dni później pojechałem do Warszawy, do Centralnego Ośrodka Medycyny Sportowej, tam gdzie co pół roku mamy badania sportowe, żeby odzyskać tą zdolność. No i wszystkie, i, i miałem przed tym, przed tym, przed tym badaniem kazano mi zrobić badania, raczej rentgen całego ciała, żeby sprawdzić, czy te kości się wszystkie zrosły. No i było tam, to było chyba trzy tygodnie po wypadku, czy cztery tygodnie i, i wyglądało to wszystko normalnie, że jest to wszystko zrośnięte, nie było śladów, yy, ale no i przeszedłem wszystkie te, te wiadomo, te, na tym, na tym, na tych badaniach wszystkie, wszystkie, wszystkich lekarzy przeszedłem, wszystkie, wszystkie badania, a na, na, na ortopedii, lekarz ortopedii po prostu powiedział, że dobra, wygląda to, to okej, ale ta kość jednak potrzebuje dłużej, więcej czasu, żeby ona się cała przebudowała, on nie weźmie na siebie tej odpowiedzialności, bo może z powrotem, z powrotem mogę, może mi się, mogą mi się te złamania pokazać i nie dał mi zdolności, także, także musiałem się pogodzić z, i pożegnać się ze zdolnością, nie wystartowałem już na żadnych zawodach w tym właśnie sezonie, kiedy miałem wypadek.
Ale już w kolejnym roku udało się wrócić mocniejszym.
Tak, tak. Później zrobiłem w końcu te, te, te badania, już zacząłem w, uczestniczyć w kadrowych treningach, przygotowaniach. No i dawałem się, wszystko trenowałem. Jeszcze miałem takie jakieś małe powikłania typu, że często mnie ciągnęło na przykład w mostku, czułem taki, taki kujący ból, kiedy robiłem jakieś ćwiczenia przez te żebra. Yy, no ale, ale przeszło to w jakimś pół roku. Po prostu Myślałem, cały czas się kierowałem takim, takim tokiem myślenia, że, że muszę cały czas się ruszać, żeby nie wypaść z tej formy właśnie po wypadku. Cały czas się delikatnie ruszałem. No i później coraz dalej popychałem te granice yy, właśnie i wydaje mi się, że przez to też yy, szybko właśnie powróciłem do tej formy. Yy, nie miałem jakby takiego, takich dużych spadków ogólnie yy, w formie, no i, i, i udało się właśnie wrócić i jeszcze, jeszcze, jeszcze właśnie podnieść swój poziom sportowy.
A jak u Ciebie rozpoczęła się przygoda z snowboardem? Od razu na jedną deskę wskoczyłeś, czy od nart zaczynałeś, a później stwierdziłeś, że snowboard jednak jest lepszy?
Yy, no w sumie to od razu na deskę, bo jak byłem mały, kiedyś tam jeździliśmy na sankach z rodzicami i, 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 i zobaczyłem tam na stoku, zobaczyłem snowboardzistę jakiegoś jednego, drugiego, trzeciego, mówię, że ja bym chciał spróbować tego i, i na tym snowboardzie pojeździć. I, i któregoś tam, nie wiem, czy to był ten, ten sam sezon, kiedy to właśnie powiedziałem rodzicom, czy następny, ale ojciec mi pożyczył deskę snowboardową i, i, i biegał obok mnie, raczej stawiał mnie do pionu, coś tam mnie uczył, ale, ale on był w adidasach, ja na desce. Próbowałem, więcej się, więcej leżałem niż jeździłem, ale, ale podobało mi się to strasznie. Mama się ze mnie śmiała, że później jak już coś tam załapałem, kiedy ją wołałem, mamo, mamo, popatrz jak jadę, jak ona się odwracała, to ja już leżałem. Tak to wyglądało. No i ogólnie sam się uczyłem na tej desce jeździć. Mój wujek, yy, wujek, czyli ojciec chrzestny, yy, brat mojej mamy jest instruktorem i takim zapalonym narciarzem, yy, więc kiedyś mnie wziął na narty, że będzie mnie uczyć na, uczył na nartach. Yy, no ale stracił cierpliwość po godzinie nauki, bo jakoś nie, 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 nie zależało mi, żeby przyswoić to, co, i nie słuchałem tego, co on mówi, tylko po prostu robiłem po swojemu. I, i powiedział, że, że koniec, nie będzie mnie uczył. No i zostałem właśnie przy tej desce. Jednak to, to zawsze bliżej mojemu sercu deska była snowboardowa.
A nie myślałeś startować w dyscyplinach freestyle'owych? Bo z tego co ja pamiętam, u mnie w gimnazjum, jak chłopaki jeździli na desce, to ten slalom równoległy czy giga no nie był interesujący, tylko freestyle, freestyle i bardziej w to ich ciągnęło.
No, no wiadomo, taki jest bardziej ten, ten freestyle yy, popularny, też może też jest bardziej widowiskowy. Yy, też na początku, na początku mnie cieszyły takie małe skocznie, jakie się robiło, wiadomo, jak się było małym, jak się już coraz lepiej zaczynało jeździć, to się jakieś tam szukało jakichś skoczni, czy gdzieś tam poza trasą delikatnie pojeździć. Yy, ale jednak i dalej, kiedy robiłem dalej jakieś dalsze postępy, jednak bardziej w stronę, ciągnęło mnie w stronę tego slalomu, bardziej czerpałem przyjemność z takiego wykładania się na krawędzi, z takiego jakby, yy, z takiego pozyskiwania energii z tego skrętu.
I, i właśnie, właśnie w tą stronę, w tą stronę szedłem, bardziej mnie to cieszyło niż freestyle, a też moja budowa ciała taka zaczynała być już w podstawówce, zaczynałem być taki coraz bardziej taki krępy, cięższy, yy, także tak, tak przybierałem dużo na masie. Właśnie w podstawówce wydaje mi się, że bardziej byłem taki właśnie otyły, otyłym dzieciakiem, także to, to już freestyle, freestyle odpadał też.
Hmm. Snowboard w Polsce tak generalnie ten sportowy nie jest aż tak popularną e, dyscypliną pod względem oglądania, bo chyba poza sukcesem Jagny Marczułajtis, która zajęła czwarte miejsce na igrzyskach w Salt Lake City, jednak y, mało się o tym mówi, mimo że jako snowboardziści w porównaniu do innych dyscyplin, które się pokazuje, osiągacie całkiem dobre wyniki, zwłaszcza ten rok był mocno przełomowy, bo nie tylko ty mocno poszedłeś do góry, ale też kadra kobiet.
Mhm. No tak yy, mało się mówi w Polsce, ale, ale coraz więcej. Tak widzę, że coraz, coraz, yy, coraz, jest, coraz bardziej rośnie ta świadomość tego snowboardu alpejskiego w Polsce i ludzie się coraz bardziej tym interesują. Także jestem dobrej myśli, że to idzie w dobrym kierunku. Ta, że to wzrasta popularność i, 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 i też zawodników młodych dużo mamy teraz tutaj na Podhalu. Mówię o takich wieku takiego młodzika czy juniora młodszego. To zaczyna być dużo tych dzieciaków i cieszy ich to bardzo. No, w Polsce jest właśnie ogólnie mało popularny jest ten snowboard. Przeciwnie na przykład w, w Rosji. W Rosji wydaje się być bardzo popularny snowboard alpejski i też wyniki też mają bardzo, bardzo dobre. Tak samo myślę, że w Austrii, Szwajcarii, we Włoszech, tam gdzie też mają mocne kadry snowboardowe i gdzie te wyniki są cały czas są powtarzane i, i, i ta kadra jest mocna, no to, to tam jest u nich właśnie popularny ten snowboard. U nas właśnie potrzeba takiego powtarzalności wyników, takiego, takiej, takiej równej jazdy. No i wtedy wydaje mi się, że przyjdzie ta popularność, bo teraz, bo teraz o nas raz powiedzą coś w mediach, później, później nie ma żadnego wyniku, później znowu przyjdzie jakiś wynik, znowu coś powiedzą. Także ludzie coś usłyszą, potem zapomną, tak to wydaje mi się, że tak to na razie wygląda. Coś słychać, ale jeszcze nie jest takie, takie częste.
Zwłaszcza, że tak mm, z prostego punktu widzenia y, łatwiej jest na przykład Polskiemu Związkowi Narciarskiemu mocniej zainwestować w kadrę snowboardową niż narciarstwo alpejskie, bo nie potrzebujecie aż tak y, wysokich gór do treningów czy startów i chyba łatwiej jest wychować w naszych Tatrach dobrego snowboardzistę niż alpejczyka.
No tak, to na pewno. Narciarze jednak potrzebują dłuższe te stoki, mocniej nachylone. U nas zawody są no, na różnych, na różnych pochyleniach stoków, ale jednak u nas ten gigant, na przykład slalom gigant równoległy trwa maksimum do czterdziestu pięciu sekund.
Z reguły to jest właśnie czterdzieści dwa czterdzieści pięć sekund taki, taki przejazd trwa. No tutaj mamy warunki na Podhalu, żeby coś takiego trenować i jeździć. W nartach to często jest po ponad minutę, półtorej minuty. No tak w zjeździe no to już w ogóle, to już jest w ogóle nie dość, że, że wielkie prędkości, to jeszcze, to jeszcze długie te stoki, toki, stoki mają.
Dokładnie. A czy na którym z y, zakopiańskich stoków czy podhalańskich dałoby radę zorganizować przykładowo pod względem długości trasy zawody Pucharu Świata?
Yy, tak, na pewno. Jest dużo takich górek. Yy, na przykład yy, tak najbliżej wydaje się być Harenda. Jest ładnie widoczna od samej góry. Yy, kibice widzieliby cały, całą trasę od startu do mety. Yy, Białka Tatrzańska też ma, ma ciekawe stoki, też po prawej stronie yy, Białki jest, jest, są fisowe stoki, tam gdzie mieliśmy teraz też Mistrzostwa Polski i super się udały te Mistrzostwa Polski, wszystko było idealnie. Yy, także tam też Puchar Świata mógłby się odbyć na spokojnie. Yy, no już nie mówię o takich górkach jak Kasprowy Wierch, gdzie tam na pewno by się dało to zorganizować, tylko trzeba by było dużego nakładów na pewno finansowych i, i, i jakichś logistycznych też, bo tam żeby to wszystko kibiców, do, no i kibiców całą w ogóle organizację tych zawodów tam, tam przetransportować, to na pewno byłoby wyzwanie. No ale na pewno, na pewno to by był Puchar Świata, który by wszyscy długo zapamiętali. Yy, wydaje się, nie wiem, Szymaszkowa, na pewno Szymaszkowej też na pewno by się dało jakiś, jakiś zorganizować Puchar Świata, ale niestety jeszcze żadnego Pucharu Świata nie było nigdy u nas, u nas w Polsce.
Dokładnie. Byłeś na Igrzyskach Olimpijskich w Pyeongchang, tam zająłeś y, trzynaste miejsce. Czy jesteś zadowolony z tego wyniku jako debiutant, czy jechałeś jednak z większymi aspiracjami?
No.
I czym był dla ciebie start w igrzyskach?
Mhm. Yy, no start w igrzyskach to było takie zwieńczenie całego mojego, całego mojego, całych moich dwóch sezonów przygotowania do tego, gdzie myślałem, yy, może nawet dłużej niż dwóch, to może nawet i czterech, bo po Soczi, po igrzyskach w Soczi, które oglądałem na telewizorze u sąsiada, yy, zamarzyłem, żeby na następnych igrzyskach, żebym to ja był, na, stanął na starcie. No i od tamtego czasu tak cały czas to gdzieś miałem z tyłu głowy. Na, na igrzyska, kiedy jechałem, kiedy startowałem w igrzyskach, kiedy już, kiedy już osiągnąłem, dostałem tą, tą, zdobyłem tą nominację do igrzysk, tą kwalifikację, no to wiadomo, że myślałem o, tylko o zwycięstwie, bo każdy sportowiec powinien myśleć zawsze o zwycięstwie, bo inaczej to nie ma po co jechać na zawody. Tylko w każdych zawodach trzeba się czuć na sto procent pewnym i, i myśleć, i, i czuć się, raczej no, utożsamiać się z, z, jakby z rolą zwycięzcy, tak? I niekiedy to jest trudne do zrobienia, no ale to jest właśnie, to jest właśnie droga, którą się powinno iść.
Czy odczułeś po igrzyskach w Pjongczang na przykład tą falę hejtu, która wylała się na, niesprawiedliwie zresztą, na polskich olimpijczyków, że pojechaliście rzekomo na wycieczkę, że jesteście nieudacznikami, czy ciebie raczej to ominęło ze względu, że wobec ciebie może nie było aż takich wymagań i zająłeś bardzo przyzwoite miejsce?
Nie, no ja nie odczułem tego. Nikt tak y, stricte nikt do mnie nie miał żadnych żali, nikt do mnie nic nie pisał, nie mówił, nie narzekał na mnie. To nie odczułem właśnie tej, nie odczułem tego, te, tego, tej fali hejtu. Widziałem, że, że jedna zawodniczka z biatlonu jakby tam odpowiad-, tak, od, odpowiadała tam ostro, ostro y, na te hejty.
Weronika Nowakowska, tak.
Y, no, te igrzyska były takie, w, y, jeśli chodzi o, o polską reprezentację, były takie znowu y, takie, takie w stylu przetarcia się tych zawodników, bo, bo dużo, dużo nowych zawodników przyszło, dużo starszych odeszło i tak się jakby dużo, dużo się, z, z, dużo się zamieniło, zmieniło tych, tych twarzy i właśnie dużo też młodzi, młodych zawodników weszło, tak i ja, no to wiadomo, że, że znaczy no, tak jak mówiłem, trzeba, trzeba myśleć o zwycięstwie, ale, ale, ale już yy, finalnie, finalnie to nie, ciężko, ciężko, żeby tak było, nie? Na, na de, w, kiedy debiutujesz, nie?
Dokładnie, zwłaszcza, że ten sezon pokazał, że polski sport zimowy przechodzi taką e, bardzo fajną e, zmianę pokoleniową, że ci dawni bohaterzy odchodzą już e, powoli na emeryturę, a też e, Ola Król, Kalina Bosiek, Magda e, Sysoń, Monika Skiniar, Niar, jest e, biatlonistka, młoda, nie przypomnę sobie, Zbylut, tak, i Żuk, y, tak, y, pokazali się z dobrej strony,
Tak, właśnie o tym mówię. Kinga Zbylut? Y... Tak, tak, Kamila Żuk też. No, taka mała ewolucja wchodzi, tak? Tak mówię, że, że, że się rotują się, się ci zawodnicy i nie było, nie było czego znowu wymagać jakichś wielkich, wielkich osiągnięć i jakiegoś, jakiegoś wysokiego miejsca w tej klasyfikacji medalowej.
tak, tak. Ale jak myślisz, czy już na igrzyskach w Pekinie w dwudziestym drugim roku możemy powalczyć o podobny wynik medalowy jak na igrzyskach Vancouver czy w Soczi, które były rewelacyjne, czy jeszcze jednak ciutkę więcej czasu będzie potrzebne i czy działania y, prowadzone przez władze i związek idą po prostu w dobrym kierunku, bo y, wypływa coraz więcej tych talentów jednak.
No to po pierwsze władza, czyli Ministerstwo Sportu, Te związki sportowe widać, że, że działają coraz lepiej, coraz, coraz bardziej doceniają tych sportowców i w nich inwestują. I, i, i coraz lepiej to działa i nie ma na co narzekać, tak według mnie. To po pierwsze, a po drugie, no wydaje mi się, że, że następne igrzyska w Pekinie na pewno będą, będą mocne i, i dużo zawodników, bo też mam kontakt z różnymi zawodnikami ze short tracku, właśnie z biatlonu, z biegów narciarskich. No idą w górę i, i, i pną się, pną się na swoje wyżyny, także, także jestem pewny. Też, też niedawno była w, u nas w snowboardzie próba przedolimpijska na stoku olimpijskim w Pekinie, no gdzie z Olą Król zajęliśmy zaraz miejsce, tuż, miejsce, za, tuż za podium miejsce, czwarte miejsce zająłem razem z Olą. Także no, no to wydaje mi się, że to rok, rokowania są, są niezłe na, na, na igrzyska w Pekinie. Są, myśląc o tym, że to jest jeszcze trzy sezony do następnych igrzysk, także jeszcze trochę czasu to jest.
Tak, tak, dokładnie. No, zwłaszcza, że nasi tutaj lokalni sportowcy w końcu mogą y, uczyć się w szkole w normalnych warunkach, z salą gimnastyczną, bo ty jeszcze byłeś w tych czasach, kiedy jednak musieliście dojeżdżać gdzieś na treningi, bądź y, po prostu nie mieliście nawet sali gimnastycznej, będąc w szkole sportowej.
Czyli teraz szkoła sportowa pięknie, pięknie się rozwinęła, te nowe, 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 nowa infrastruktura, nowe budynki. No mają po prostu wszystko te dzieciaki teraz do, do rozwoju sportowego i, i też sale, sale lekcyjne, wszystko jest, wszystko jest y, na takim poziomie, powiedziałbym, jak w zachodniej Europie, niczym nie odstajemy. No za moich czasów też, też było w porządku. Mieliśmy przecież blisko szkoły sportowej, w sąsiedztwie jest Centralny Ośrodek Sportu, C O S, i myśmy się tam przygotowali, także mieliśmy tam siłownię, sale, bieżnie, wszystko mieliśmy tam, no to jest raptem półtora kilometra od szkoły sportowej, także codziennie rano mieliśmy, mówię o lecie, no bo w zimie wiadomo na stokach jeździliśmy gdzieś po Podhalu albo gdzieś na zawody za granicę, albo lodowce, no ale w lecie zawsze, zawsze przed lekcjami trening w C O S-ie, a później spacerkiem albo na rowerze, zależy jak się przyjechało do szkoły, to, to spacerkiem na lekcję i, i tak to wyglądało. I nie, nie, też było, też było według mnie bardzo w porządku.
Jeszcze pytanie, jak wygląda y, finansowanie po prostu y, twojej kariery, bo bardzo często już w wieku dziewiętnastu dwudziestu lat trzeba sobie zadać pytanie, czy iść dalej w sport, czy iść w y, prasę. U Ciebie udało się od razu złapać sponsora, czy dopiero później? Bo teraz wiadomo, należy się stypendium bodajże za y, zwycięstwo w uniwersjadzie.
Znaczy to za zwycięstwo w uniwersjadzie to nie będzie na pewno w ramach stypendium. Wydaje mi się, że to jakby jednorazowa jakaś nagroda. Yy, tak jak yy, takie stypendium sportowe jest za Mistrzostwa Świata, tak mi się wydaje, od ósmego miejsca. No i w tym sezonie brak, zabrakło dwa miejsca, byłem dziesiąty. Yy, no a wtedy właśnie od ósmego miejsca, do top osiem ma, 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 ma stypendium, my, my dostaniemy jakąś nagrodę za to pewnie. Yy, no a pytałeś o to finansowanie, tak?
Tak, tak.
Mm, hmm, no to tak to wygląda, że no ten sport, ten snowboard, no to jest taka moja miłość. To nie wyobrażam sobie życia bez tego. To jest jakby mój sposób na wszystko, na zajęcie sobie wolnego czasu i, i, i po prostu na życie. Także nie myślałem, żeby, żeby jakoś pójść do pracy, zająć się pracą, aniżeli snowboardem. Staram się przy okazji mieć, co, mieć po prostu za co żyć i za co się po prostu trenować, mieć na te podstawy, na wszystko. No i z, pierwszy mój taki sponsor przyszedł dopiero w tym roku, czyli Grupa Azoty. Wzięli mnie pod swoje skrzydła. Na razie idę razem z nimi. Ten sezon też był dla mnie taki właśnie przełomowy. Też wydaje mi się, że dzięki temu mia, mia, mam tam po prostu jasno określone, określone w punktach, co mam robić, za co dostaję jakieś premie. Także też dodatkowa motywacja dla mnie, żeby, żeby, żeby właśnie, żeby właśnie cisnąć i, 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 i robić jakieś wysokie, zajmować jakieś dobre, dobre lokaty na zawodach. No wiadomo, nie za wszystko jest, nie wszystko jest, nie, nie za wszystko są nagrody, nie za wszystkie, nie za wszystkie zawody. No a tutaj dzięki nim właśnie też mam jakieś, wiadomo, jakieś, jakieś nagrody. Yy, no a wcześniej w czasach szkoły jakieś stypendia takie sportowe, które też yy, były za, do, za dobre wyniki w nauce i w sporcie, czyli też motywowały mnie te stypendia, żeby nie tylko zajmować, nie tylko myśleć o sporcie i zajmować wysokie miejsca na, na zawodach, tylko też, tylko też w szkole jakieś tam przynajmniej na cztery zero zaliczać te przedmioty. No zawsze jakoś to, jakoś to było, rodzice mi też pomagali wcześniej w czasach szkoły. Ale nigdy tak nie myślałem o takim zarabianiu tych pieniędzy, no bo na co miał te pieniądze wydawać, jak dla mnie tą przyjemnością to jest samo to, co robię, ten snowboard, nie? Więc, więc w to mogę wydać każdą złotówkę ostatnią.
Już masz oczekiwania na kolejny sezon? Już zrobiłeś zaliczenie tego sezonu i nie wiem, takie plusy i minusy, czy dopiero będziesz to robił?
No tak, tak w głowie sobie, no codziennie sobie coś o tym myślę, o tym ostatnim sezonie i jakoś sobie planuję następny sezon. No i w tym sezonie były, by, było parę solidnych wyników, a było też dużo, dużo zepsutych po prostu startów. I tak wyciągam z tego wnioski. Na następny sezon właśnie staram się yy, no, zacząć jeździć szybciej, to po pierwsze, wiadomo, idę dalej do przodu, a po drugie, żeby być takim powtarzalnym, takim konsekwentnym, po prostu konsekwentnie ze, start, ze startu w start patrzeć, yy, znowu nie przejmować się jakimiś porażkami, tylko po prostu yy, no, wyciągać z tego na szybko wnioski i dalej być, dalej być właśnie takim konsekwentnym. Więc tak sobie planuję następny sezon, aby był taki równiejszy, te wyniki, żeby po pierwsze zaczęły się wcześniej, yy, a nie dopiero od drugiej połowy sezonu, bo tak od, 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 od poprzedniego sezonu yy, tak wygląda u mnie, że dopiero od drugiej połowy sezonu zaczynam, zaskakuje mi coś w głowie i, i lecę, wtedy jest, wtedy są poważne wyniki, tak samo w tym sezonie było. Yy, no i, i to jest właśnie takie na razie jeszcze takie luźne myślenie. Ja jeszcze teraz, teraz wakacje, na tych wakacjach jeszcze się spokojnie wyluzuję, później jak już zaczniemy od maja, yy, od maja zaczniemy się przygotować do, do następnego sezonu, to zacznę sobie już jakoś bardziej to jeszcze jakieś, coś, coś jakieś robić właśnie zmiany małe.
Mhm. Dziękuję bardzo. Moim gościem był Oskar Kwiatkowski, przyszły medalista olimpijski. Miejmy nadzieję, zresztą wspomnijcie raczej moje słowa i zapraszam do dawania lajków, subów i pamiętajcie, jak o sporcie to tylko niewyraźnie i w przyszłym sezonie trzymajcie kciuki za Oskara.
Dzięki wielkie, polecam niewyraźnie o sporcie.
Dzięki bardzo. Dziękujemy.
Dzięki za rozmowę.